Gdzie to pan idzie?
Panie, widzisz pan co to kurwa do góry jest? Trzeba wszystko kurwa przekopać. Panie, gdzie przecież mogę iść?
A jaki to szczyt?
Mięguszowiecki szczyt czarny. No jeszcze dostało kurwa, no nie wiem ile tak na oko dostało. Z piętnaście metrów trzeba się będzie obkopać.
No z dwadzieścia tak myślę.
dwadzieścia myślę, że śniega kurwa na całą łopatę.
Trzeba kopać.
Panie, ja nie wiem, a i myślę, że jak się będziemy wracać, to obkopiemy ludzisko wszystko, nie?
No może tak.
Pomyślą, że później pociąg na Słowacji jedzie. Kurwa mać, jakie zaśmy. Jak to panie tu wygląda z dołu?
No zajebiście.
Myślisz, że da, dam radę to obkopać?
A jak nie, jak tak?
No wie co zdążę.
Jak z, za zertkami idziecie na małą wysoko
Dam mało wysoko, kurwa, to przejdziemy jakoś. Musimy później popatrzeć na ten, na mapę, to może kurwa przejdzie na Słowację. Z góry jak już będziesz widział, że jest ten Gerlach, to znaczy, że dobrze idziemy.
i jak uwidzimy polski grzebień, to jest dobrze.
Na polski grzebień, a jeszcze to. Meksykaniec kurwa, gdzie żeś jest, by się przydała druga łopata do chuja. Popatrz panie z dołu. Wszystko kurwa trzeba będzie go obkopać.
No, no, ludzie targają w górę.
Kurwa, my coś ci powiem? Panie, zajebaliśmy, żeśmy sonek nie wzięli, albo tego serduszka co się zjeżdżał, nie?
Dokładnie.
To by się to kurwa poszło jak tralala. Ale dobry, w czasie jesteśmy dobrze, obkopiemy, nie? Kurwa, nie wiem, tylko nie wiem kto nas, ej, kto nas wypłaci kurwa za to, ej.
Właśnie nie wiem, ale to...
Do, do topru trzeba zadzwonić.
To gmina podobno.
Do gmina może, kurwa, mać. Chyba to będzie później, weź to później. Ziomek udokumentuj i zdjęcia kurwa trzeba będzie wziąć i zamieścić na stronie topru, nie?
Dokładnie.
No. Jedziemy dalej. Ty, ale kurwa zrobiłem tunel, nie?
No.
Bez łopaty ani rusz, kurwa.